Cześć, tu Kornelia z Cubic Orb. W tym filmie pokażę Wam najszybszy sposób transformacji współrzędnych z pliku tekstowego. Zaznaczamy współrzędne w pliku tekstowym, kopiujemy do schowka, a następnie wybieramy w programie TranMap układ pierwotny i układ wtórny. Następnie wybieramy przycisk Narzędzia, Transformuj współrzędne w schowku. Schowek został przetransformowany. Możemy jeszcze dla kontroli sprawdzić, czy współrzędne zostały przetransformowane. Jak widać, na górze układ sześćdziesiąt pięć, na dole układ dwa tysiące. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nasze filmy. Cześć!